Też odczuwacie tą pustkę w momencie, w którym przechodzimy wszystkie zadania główne oraz te poboczne, a następnie nasuwają się myśli, ale jak to już koniec? Chociaż jeszcze jedna misja lub quest. Kurde, fajnie byłoby sobie ograć jakiś dodatek, chociaż na godzinkę. To jedno z najgorszych uczuć, które doświadczam podczas grania w grę, która niesamowicie mnie wciągnęła. Nie zdążę nawet wyłączyć gry, a już za nią tęsknię. I co nam pozostaje? Wymaksowanie gry z wszystkich achievementów tudzież platyn, a pustka nadal pozostaje. Nie chce mi się przypominać tego mentalnego płaczu przy seriach GTA, Bloodborne czy Dzikim Gonie. Ale jest również tytuł, który coś łączy wspomniane produkcje. Tym cosiem są genialne dodatki, które zajęły nam znacznie więcej niż proszona przeze mnie wcześniej dodatkowa godzinka na przedłużenie tej gamingowej ekstazy. Wiedźmin? Genialne dwa dodatki. Do dzisiaj nie wiem, który jest lepszy. Serduszko bardziej bije dla serca z kamienia, ale głupio byłoby niżej postawić Krew i wino. Bloodborne? Dodatek The Old Hunter do dzisiaj przypomina mi płacz szczęścia po ubiciu sieroty Kos. GTA? Co prawda tylko czwórka miała pełnoprawne dodatki, które według mnie były lepsze od podstawki, to jednak piąta część w postaci swojego trybu online była genialna. Jednak tajemniczym tytułem, którego nie wymieniłem, a który nie jest dla was żadną tajemnicą, to oczywiście Ghost of Tsushima. Recenzując po raz pierwszy tę grę, zachwycałem się nią niesamowicie. A jak usłyszałem, że Sucker Punch postanawia wypuścić odświeżoną edycję pod PlayStation 5 w wersji Director's Cut, która nie ogranicza się tylko do odblokowanych 60 FPS-ów oraz kilku skórek, to byłem w growym siódmym niebie, ponieważ rozszerzona edycja gry zawiera również dodatek fabularny o nazwie Wyspa Iki. Jak wspomniałem, to dodatek fabularny, w którym poznajemy szerszy aspekt dziedzictwa Jina Sakaja. Nie jest to historia odcięta od głównego wątku fabularnego podstawki. Także jeśli chcecie zrozumieć, o co chodzi w samej historii nowego dodatku, to musicie ograć podstawową wersję historii. I zapewniam was, że nie będzie to przykry obowiązek do spełnienia tego warunku. By nie spoilerować wam za dużo fabuły, to w wielkim skrócie historia rozgrywa się tuż po wydarzeniach z Tsushimy. Jin przypadkowo dowiaduje się, że na wyspie Iki rządzi nowy mongolski przywódca, a raczej przywódczyni o imieniu Orlica, która to opanowała cały teren wspomnianej wyspy. Jej następną misją było podbicie terenów Tsushimy, w czym przypadkowo przeszkodził nasz główny protagonista. Cała historia wyspy ma mocny związek z pochodzeniem naszego głównego bohatera, w którym zostaje rozszerzony wątek śmierci Kazumasy Sakaja, jak również na pierwszym planie wypominanie grzechów, których to klan Sakajów dokonał na mieszkańcach wyspy.
Dodatek tak naprawdę odpalamy w formie nowego questa, na wzór tego, co uświadczyliśmy w Wiedźminie trzecim. Także po zapoznaniu się z nowym rodzajem wrogów, zostajemy przeniesieni za pomocą łodzi na wyspę Iki. Niestety nie kierujemy sami łodzią jak w Asasynie. Sama wyprawa jest pokazywana w formie cutscenki, co miało już wcześniej miejsce przy kilku questach z podstawowej wersji gry. Co do wrogów, to już na samym początku jesteśmy zapoznawani z tak zwanymi szamanami, którzy jak wieżyczka wsparcia wzmacniają siły grupy naszych przeciwników, z którym musimy się zmierzyć. W pierwszej kolejności najlepiej zabrać się za ubicie szamana, tak by zwiększyć szanse na szybsze pokonanie pozostałych przeciwników. Jeśli chodzi o samą walkę, to ogólnie jest trudniej w mojej opinii. Nie wiem, czy jest to spowodowane przez to, że nie grałem już dłuższy czas w grę i mogłem stracić nieco feeling gry, czy faktycznie przeciwnicy są trudniejsi. Mam wrażenie, że to drugie. Jednym z powodów trudności to nowy feature podczas walki z Mongołami. Wcześniej, kiedy widzieliśmy, że biegnie na nas tarczownik, to włączaliśmy postawę tarczownika i obijaliśmy go z reguły wciskając trójkąt. W tym momencie, jeśli pobiegnie na nas tarczownik lub przykładowo włócznik, to po serii swoich ciosów nagle może wyjąć miecz i stać się szermierzem. Także walka nabrała tutaj większej dynamiki, przez co jesteśmy zmuszeni do częstszego wciskania R2 w celu zmiany określonej postawy. Uważam, że nowy mechanizm walki, mający utrudnić nam pokonywanie przeciwników, to dobre rozwiązanie. Lepiej, że gra jest trudniejsza, przez co nabieramy większego szacunku do niej, niż oklepywanie na ślepo przeciwników i oczekiwanie na kolejną cutscenkę, byleby szybko poznać wątek fabularny. Nowa wyspa to nowy obszar poznawania terenów, a te zostały zaprojektowane znakomicie. Mam wrażenie, jakby deweloperzy tak naprawdę mapę zrobili już w zeszłym roku podczas premiery gry, a teraz po prostu ją upiększyli. I widać to, ponieważ utworzone przez nich krajobrazy są naprawdę przepiękne. Kolorystyka miejscówek pod względem roślinności jest jeszcze bardziej zróżnicowana niż w samej Tsushimie. Wyspa Iki to również rozległe doliny, pagórki, wzniesienia oraz góry do wspinaczki. Jeśli byłoby tego więcej, to prawdopodobnie deweloperzy pokusiliby się o jakąś paralotnię wzorem Zeldy. Także w porównaniu do podstawki, to tereny wyspy Iki są bardziej zróżnicowane, przez co teren samej Tsushimy może teraz wydawać się nieco płaski i mało pomysłowy. Chociaż uważam, że w Tsushimie są lokacje, które mnie bardzo urzekły i są na swój sposób nie do zapomnienia, przez co nie zrozumcie mnie źle. Obie mapy są piękne, jednak to Iki jest bardziej zróżnicowana. Coś jak tu są w Wiedźminie trzecim. Kurde, ile jeszcze razy będę odnosił się do tego wieśka. Ale czy to źle?
Tak samo jak w podstawce, po mapie zostały rozsiane poboczne aktywności, za ukończenie których ulepszymy nasze określone dodatkowe umiejętności. Wśród nich znajdziemy tradycyjnie już kapliczki, haiku, przecinanie bambusa czy gorącą kąpiel w celu zwiększenia pasku stanu zdrowia. Jednak studio Sucker Punch nie sprzedało nam odgrzewanego kotleta, ponieważ na wyspie Iki czekają na nas nowe wyzwania, takie jak Sanktuarium Kotów oraz Jeleni, w którym to musimy zagrać na flecie, a cały myk polega na tym, by wykorzystać sensor ruchu na naszym padzie i przechylać go od góry do dołu, zależnie od ciągnącej się linii, tak by gra na flecie była płynna. Uwielbiam każde dodatkowe wyzwania polegające na używaniu sensora ruchu na padzie, ponieważ urozmaica to bardzo rozgrywkę. Szkoda, że wiele ekskluzywów ograniczało dodatkowe rozwiązania z padem polegające tylko na wykorzystywaniu głośniczka w nim. Kolejna z nowości to łucznicze wyzwania. Niby nic wielkiego i taki challenge mógł już zostać wprowadzony w podstawce, jednak miło, że został wprowadzony do dodatku. Turniej walki to ten sam aspekt, co łucznicze wyzwania. Mogli wprowadzić to wcześniej, ale być może wprowadziłoby to chaos dla nowych graczy rozpoczynających przygody z Jinem Sakaiem. Następne to wspomnienia więzi. Nie zapisują się na mapie i są po prostu rozszerzeniem wątku fabularnego o relacji Jina ze swoim ojcem. Także w tym przypadku sterujemy przez chwilę postacią, nasłuchujemy dialogów i to wszystko. I jednym z ostatnich aktywności pobocznych to pomoc mieszkańcowi Iki przy budowie jego domu. Czas na ukończenie wszystkich misji z głównego wątku fabularnego oraz misji pobocznych zajmuje nam około 8 godzin, plus wszystkie aktywności poboczne to może wyjść nieco ponad 11 godzin. Także jak na dodatek kosztujący 80 zł, to naprawdę niezwykły okazyjny wynik. Tym bardziej jeśli spojrzymy na gry nie przekraczające 6 godzin, a kosztujące ponad 200 zł. To naprawdę opłacalny wydatek. Wątek fabularny mogę ocenić na tak samo dobry jak ten z podstawki. Jest kilka ciekawostek fabularnych, które tak naprawdę dopełniają nieścisłości, które mogły nas dotknąć, ogrywając podstawową wersję gry. Wydaje się, że historia dla tego dodatku jest już zamknięta, ale kto wie, jacy przeciwnicy czekają na Jina w przyszłości. Podsumowując, czy pustka po rozegraniu podstawki została wypełniona? To zależy. Jeśli ktoś przeszedł Ghost of Tsushima na przykład rok temu, to efekt wypełnienia pustki może nie być tak dogłębny jak po rozegraniu dodatku od razu po zakończeniu podstawki. Ale to taka moja mała nieznacząca dygresja. Sam dodatek jest świetny, fabularnie może nie wywołuje efektu wow jak przy intrydze w dodatkach Wiedźmina III, przysięgam, ostatni raz wspominam.
Ale zamiar prowadzenia opowieści był całkowicie inny w porównaniu do gry CD Projektu. Sucker Punch na wyspie Iki chciał wyjaśnić wszystkie nieścisłości niedopowiedziane w podstawce, przy okazji wprowadzając nowego antagonistę i być może nowych przyjaciół i sojuszników Jina w kolejnych przygodach ducha Tsushimy. Wyspa Iki to świetne spędzone ponad 8 godzin i warte zapłacenia na ten moment 80 zł. A wy co myślicie o nowym dodatku? Uważacie, że się mylę i rozszerzenie fabularne nie zostało zrobione tak, jak tego oczekiwaliście? Dajcie znać w komentarzu. Dzięki za uwagę i do następnego.